Ukradłem ci węgla.
Zginiesz, szmato!
Drop it. Yeah.
Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj jesteśmy w świecie Minecrafta. Jest ze mną.
ValmariS, siemanko.
No, a ja jestem BangS. I sobie dzisiaj tak będziemy, Boże, kręcić serię z Minecrafta. No dobra, to chyba zaczynamy, nie?
No.
Dobra, najpierw może zdobądźmy jakieś mięsko. O kurde, coś mnie zlagowało.
Nie no, surowce jakieś trzeba.
Nie, myślę, że mięsko. Dobra, ty się zajmij surowcami, a ja zdobędę coś do jedzenia, bo...
Tylko nie odchodź daleko, bo się zgubimy, to będzie problem.
<clears throat> Wiem. Dobra. Mam nadzieję, że nie za głośno słyszycie te dźwięki z Minecrafta u mnie. O, dobra, zdobyłem skórę, to będziemy mieli chociaż na zbroję, nie?
No. La, la, la.
Ej, dobra, muszę wiedzieć, gdzie ty jesteś.
Czekaj. Już idę. Tutaj.
Dobra.
Dawaj sobie pobudujemy dom w tej górze.
Ale tutaj budujemy, czy... No, może zrobimy jaskinię. Ale to słuchaj, czekaj, muszę wiedzieć, że tam jesteś, nie? Ty będziesz gdzieś na górze. Bo to tutaj...
No ty, odwróć się.
Słuchaj, wiem, tutaj mam krowy, więc muszę zdobyć na zbroję, nie?
Trochę mi przycina.
No mi troszeczkę też, ale to malutko. No.
Nie klikaj tak.
A co, słyszysz, jak klikam?
No.
A, co tam? Okej, tam widzę jakieś brzozy, ale... Hej, musimy upiec te mięsko. Masz jakieś drewno już?
No mam.
To dawaj, ja wbijam tam do ciebie.
O, węgiel.
Bo ja już głodnieję trochę.
Koń.
A gdzie ty zbudowałeś tą jaskinię?
Jeszcze nie zbudowałem.
Tutaj jest w ogóle jakaś... O, tutaj mamy węgiel, to jest dobrze, to będziemy mieli już przypalać czego. Dobra, ja nie wiem nawet, gdzie ty jesteś. Na górze tej, nie?
No. Widzę cię, jestem za tobą.
Za mną? O, chyba tu. No dobra. O, prawie spadłem.
Śnieg. No. Ile tego drewna potrzebujesz?
O, tam mamy kolejne. A po co mi drewno?
Nie.
Au. Dobra, jakieś drewno trzeba, tak. Dobrze. Ile jego masz? Na kilofy by się przydało na razie.
Dobra, na deski przerabiam.
Ej, co to jest za stwór? A, koń, kurde.
Mam stack desek.
No to jest okej. To dawaj zrób tego.
Mam już.
Masz. No to dawaj, postaw. Gdzie budujemy ogólnie domek? Tam w skałach, czy może tutaj, nie?
No.
O, tutaj będzie okej, myślę.
I patyków zrobię.
No, mógłbyś zrobić. Ja mam trochę tego. Przy okazji skrzynkę zrób jak ten, nie? Tutaj postawisz.
Czekaj, zrobię ci kilo.
Tak, zrób mi. I koniecznie... A, dobra, to piec, to dopiero jak...
No.
Okej, to ja pokopię już. Słuchaj, tutaj wykopiemy tą własną tą.
Idę po węgiel w ogóle.
A, może tak tutaj. O kurde, jak on wolno kopie. Ty dałaś mi parę patyków?
No.
To weź, bo ja stoję obok ciebie. Dwa mi wystarczą, bo ja chcę tylko sobie zrobić ten... Kilof. Dobra. Dobra. Ukradłem ci węgla.
Zginiesz, szmato!
Dobra, weź się ogarnij, bo padnę. Pochodnia by się przydała. Z węgla się robi pochodnie.
Z czego?
Z czego? Z węgla?
Nie.
Nie wiem. Dobra, to będzie mój pokój. Ty sobie obok zrób pokój. O.
Dobra, dzięki.
Ale to nie dla ciebie.
Ale ja tu sobie zrobię sklep.
<laughs> Dobra. Nie, dobra, ja muszę iść po jakieś... Daj mi trochę drewna. Dam ci za to nasiono.
Gdzie jest mój... Gdzie jest ten? Gdzie jest mój kamień?
Nie wiem.
To daj mi trochę.
Ja już zrobię piec.
Ale daj trochę kamienia. Daj kamienia.
Ej, no. Kurde, gdzie on zniknął? Jest tutaj piec?
Przecież masz go w ręku, ty.
Nie mam go w ręku. Coś... O, mam go w ręku, tylko go nie widziałem.
Daj mi trochę kamienia.
Nie, masz 13.
Daj kamienia.
Zrobiłam mięso, nie? Boże, już się spiekł. Ej, no co tak szybko? Weź włóż tutaj węgiel.
Nie. Się piecze jeszcze, ogień jest pełny, co ty chcesz?
Wkładaj. Nie.
Nie widzisz ognia?
No widzę, widzę, jej. Dobra, nie wiem, do fulla się najadamy, czy nie?
Boże, to jeden wielki pokój zrobimy.
No dobra, to rób jeden wielki. Ja jestem...
Schowaj do... Skrzynkę zrób, o!
No to zrób ty, bo ja nie mam drewna. Nie wiem, ja to bym poszedł coś za... O, krowa. Ja idę po krowę. Kurde, bo jeszcze padnę. Kilof ma jakieś obrażenia? Ma.
To miecza zrobię.
Dobra.
Boże, jaki ja wieśniak jestem.
Miecza. Sobie się tutaj ubezpieczę. Dobra, pada. Ej, no moja skóra! O, dużo znalazłem węgla. Ej, nie ściemnia się jeszcze, nie? Kurde, zaraz będą potwory.
No co ty?
Jak coś, to mnie ratuj, okej?
Tak. Ja tu powiększam pokój. O, wiesz co? Trzeba wełny nam trochę.
Na łóżko?
Nie.
A na co?
Na ściany, wiesz?
Ty weź, bo zaraz będą potwory. O fuck, goni mnie zombie. Ej, gdzie ty? A, dobra.
Idę pochodnie zrobię, bo nie wytrzymam zaraz tutaj.
Dobra. Ej, uważaj.
Odkładam te mięso.
Ej, uważaj, bo tam zombie idzie.
Ja cię.
Ej, dawaj.
Gdzie?
Tam idzie. Dawaj go zabijemy. Tylko poczekaj. Ja schowam tutaj niepotrzebne rzeczy. O, ja chyba będę mieć już na buty skórzane. Dawaj go.
Ja.
O, leży. Expa. Zdobyłeś jakiś level?
Jeszcze, znaczy... No.
Ja pierwszy.
Ja już mam czwarty.
No ja pierwszy. O, ale to dziwne.
No, takie trochę.
Bo ja z węgla powinienem zdobyć. Nie wiem. Ale jakoś mało potworów. Chociaż nie, widzę tam parę. O, tam Enderman stoi.
Boże, pochodnie miałem zrobić.
No, przydadzą się. Przydałyby się. <laughs> Przydadzą się. Kurde, miałem coś zrobić, ale nie wiem co.
Idź kop ten pokój.
Nie, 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 miałem coś. A, wiem co. Miałem zrobić sobie buty.
Dobra, 28 pochodni mamy.
No i jest git.
Jedna pochodnia. Oszczędzamy. Gdzieś tu postawię.
No, tutaj myślę, że sobie, no właśnie, ale tak chyba taki pokój wystarczy nam, nie?
Tu postawię.
Czy nie?
Trzeba te drzewka gdzieś posadzić. Kurde, jakie lagi.
Hej, no, w ogóle trochę mnie laguje przez ten tekstur pack. Nie wiem, wyłączyć go, czy bez?
Ja to bez teksturpaka. Dobra, graj z tym.
Dobra, nie no, tam troszeczkę, mam nadzieję, że widzom to nie przeszkadza.
Drzwi trzeba zrobić.
O, ty tam Enderman zarąbał klocka komuś.
Co to za dźwięk u ciebie?
Co?
O kurde, Enderman, chodź, dawaj go!
Ty głupi jesteś?
Szybko do domu. Ej, no czemu mi zamknąłeś?
Otwórz te drzwi. Boże!
<laughs> Ty mi zamknęłeś.
On ma dirta!
No.
Ja go potrzebuję.
O, co to było?
O kurde.
O kurde.
Daj tego dirta! Daj tego dirta! Dawaj tego Boże, uciekaj, uciekaj!
Ła, otwórz mi drzwi.
Frajer. O, po co zamykasz?
<laughs> Nie wiem.
Znaczy otwierasz.
Może jak on krzyczy.
Kto?
Ej, no ten Enderman.
On krzyczy?
Trochę przyciszę Minecrafta.
Ja to nie słyszałem, bo ja sam krzyczałem.
<laughs> Tak. <laughs> O Boże. Dawaj, chodź, ciśniemy go. Kurde, ja mięsa nie mam.
Ja mam mięso.
Dawaj. Na 3, 4, daj mi jedno.
Masz mięso. Ej, dzień chyba. Dzień?
Boże, niechcący. <laughs> Dawaj. 3, 4.
Czekaj, ty głupi jesteś.
Dawaj, ściśniemy go. Biegniemy. Gdzie on? O kurde, co on mnie wal? Ej, ty!
<laughs>
<laughs> Dawaj, dawaj.
Ty...
On gdzieś tu stoi, bo ja słyszę, jak on drze ryja.
O!
Pająk!
A!
Pająk! Tam jest pająk! Padłeś?
Kurde, no.
<laughs> O fuck!
Pierwszy odcinek już padłem.
Fuck, ej, ej! Pająk mnie atakuje, szybko do domu! O, ja siedzę w domu, ty...
Głupi pomysł.
Ty padniesz znów?
Nie, bo on już mnie raz zabił, tam on się nie patrzy w oczy.
Ty, ja pająka ubijam. Dobra, pająk leży.
A moje itemy, zniknęły moje itemy. Czy wziąłeś?
Bo ja wziąłem.
To chodź do domku, chodź do domku.
Chodź. Ja go rozwalę, poczekaj.
Chodź, ty głupi jesteś.
<laughs>
Dawaj.
Ciągle te drzwi. To jest chyba twoje, to jest twoje. To jest... Nie, to nie jest twoje. O, dobra. Twój kilof, twoje drewno.
Ale ja miałem jeszcze diaksy.
Tadiax.
No.
No, gdybym miał, to wiesz.
No i tak byś mi nie dał.
Twoje
Dobra. Boże, stój tu!
Chodź. Gdzie?
No nie wiem. No tam za skałą.
Nie wiem.
Czekaj. O kurde!
O fuck! O fuck, dawaj go, dawaj! Patrz, yeah!
Zabiliśmy go!
A coś dostajesz?
Co zdobyłeś?
Ej, nic. A ty?
Kurde. Niech się pieprzy.
Kurde. Zaraz, o, tam jest...
Czekaj, bo nic na tym odcinku w końcu nie zrobimy.
No wiem. No nie, no zrobimy, no już mamy chatę.
Dobra, płot, płot. Zrobię jakiś płotek, czy nie robisz płotku?
No nie, nie. Płotek to z drewna zrób.
No a z czego?
No, nie wiem.
No właśnie.
<laughs> To może zrobić. Kurde, dzień by się już przydał. Ja to bym zabił Creepera, kurde, ja to...
Creepera. Boże.
No tak, to byśmy mieli na TNT, to wiesz. To byśmy już byli kozaki.
Ej, gdzie ty to? A, pochodnie. Dobra. Nie wiem, powiększamy to nasze pomieszczenie, czy nie?
Cześć, 10 płotków zrobiłem póki co.
Kopać chcę.
I jak go postawić?
Dobra. Ja przepalę nam trochę tego. Ogólnie kończy nam się, jakbyś chciał wiedzieć.
Zobacz, tak będzie ok?
No tak będzie okej, tak lepiej, fajnie. O, tutaj będzie wyjście.
Jeszcze z tej strony zrobię, co?
No, na pewno lepiej będzie, no. Dobra. Trzeba zdobyć jakiś item. O, tam jest krowa. Z konia co lota?
Z konia?
No. W ogóle coś lota z niego?
Nie wiem, nie idź tam, bo tam pająk jest.
Dawaj. Gdzie? A pająk to jest wata. Byle nie Enderman i Creeper. Tam jest Creeper, ale daleko.
Clipper, clipper. Czekaj.
O, tam jest owca.
Poczekaj, bo ja coś miałem zrobić.
Świnki też.
Ty, ja to przeniosę wszystko do naszego domku, po co masz coś na dworzu?
Nie wiem. Ej, nie burz. Nie burz moje mięso. Ej.
Ja zaraz je...
<laughs> Wiem. Może to zburzyło, to tak dziwnie wygląda. Dobra. Nie no, ogólnie takie fajne miejsce. Tutaj mamy dach.
Powiększamy jeszcze te pomieszczenie? No chyba jeszcze trochę powiększymy.
No. Sorki bardzo, ale miałem tutaj problemy techniczne w domu <laughs> i musiałem sobie zrobić chwilę przerwy, więc już wracamy do naszej gry. Już nie będę musiał żadnej przerw robić. Dobra, powiększamy to mieszkanie Adi?
No, powiększam. Tylko idź po surowce.
Dobra, ja pójdę po te, po mięso i po skórę.
Ale nam trzeba drewna.
Ty miecz byś mi zrobił. Nie masz drewna trochę?
O! Wiesz co?
Ty, gdzie masz?
Owcy poszukaj.
Weź postaw te. Crafting.
Właśnie.
Tutaj.
Już. To taki zostawiamy pokój, tak?
Tak, myślę, że jest okej.
To czekaj, tylko tu.
To weź, proszę cię, bo ja chcę iść po ten.
Już.
No okej. Buduję klocki za Mogę ci dać kilof. Trzymaj.
Czekaj.
Tam ci położyłem.
Bo tu powstanie tu rzeka, z której mógłbym pić.
No i tu postaw ten. Tak akurat nie będzie widać tego dirta. No.
Rzeka.
Ale weź mi daj drewno jakieś jeszcze. Co ty śpiewasz o rzece?
No bo tu powstanie rzeka, z której wodę mógłbym pić.
A.
Rzeka.
Wow. <laughs> Nie no, dobra.
Czekaj, co ja mam ci zrobić?
Deski mi daj, bo miecza... Oj, co?
Ale nie bij mnie!
Co? Nie, nie, nie chciałem.
Masz, mieczora ci zrobię.
Dobra, to dawaj.
I leć.
Dziękuję. Ja idę walczyć.
A ty zobacz, co ty masz na nogach.
Wiem, buty.
A gdzie ja mam?
<laughs> Nie wiem.
Czy ja na bosaka chodzę?
<laughs> Kurde, no znów się ciemno robi, no.
Jak ja tej nocy nie znoszę, trzeba mieć łóżko. Creeper! O kurde. On mnie może rozwalić. Dobra, cisnę. Boże, ile tu świnek! O kurde.
To wybijaj wszystkie.
Jak będzie mięsa?
O, drzewo nam wyrosło.
Ty, ale nie, wszystkich nie zabiję, bo później musimy zrobić hodowlę, nie?
No. Ale tego konia to nie zabijaj.
Kurde, zombie. Czemu?
A po co konia zabijać?
A po co nam koń?
No może się przyda, zostaw go.
A może on da mięso? Ja lubię konie.
Nie da, on ci da jeden plasterek mięsa.
<laughs> Dobra, ja jestem bardzo głodny.
Tylko nie zabijaj go.
Ty, ta owca umie pływać. Ona płynie. Ty, kurde, coś mnie tutaj...
Ona pływa.
O, baguje. Nie no, wywala mnie ciągle z tej wody. O, fuck. Co się dzieje? Ja ją muszę zwalić.
Powstanie tu rzeka.
Świnia. Boże, ja zabiłem chyba ostatnią... A nie, dobra.
Jezu, nie drzyj się ty.
Zombie. Kill. Ha, zabiłem go. Dobra, mam mięso. Skóry zombie się nie da na nic wykorzystać. Ty, weź, bo creeper. A, dobra, woda go zmywa.
Zmywa go woda.
Ty, ja go zabiję. Ty, on, nie, wybuchnął! Kurde, konika mi prawie zabił.
Padłeś?
Nie.
Nie padaj tam.
O kurde. O, jak?
Uciekaj!
Ty, zaraz goni mnie zombie.
Nie goni, jest daleko.
Skąd wiesz?
Bo go widzę, jestem nad tobą, ty. Cudaku.
Trochę chciałem, wiesz, ukoloryzować tą historię. O nie, o, dobra, zabiję go.
Czekaj, siekierkę zrobię.
Dobra, niech sobie się nie oddala za bardzo. Będę miał z niego żarcie. Nie, nie będę miał żarcia. Ale expo. Później musimy zrobić diaksy, żeby ten enchanting zrobić.
O! Zobacz, kto przyszedł, mam gościa.
O kurde. U mnie też jest gość. Kto go bije?
Zabiłem.
Zombie! Zombie przyszedł. Słyszałem dźwięki.
Łowca potworów. Już go zabiłem.
Ło! Kurde, czemu ja tyle potworów zabiłem, a nie mam łowcy potworów wcale? Ej, dawaj wsadź jakieś te, bo głodny jestem strasznie. I skrzynkę postaw.
To niszcz w tym czasie liście, no.
Skrzynkę postaw i węgiel wstaw, żeby jedzenie było. Po co ci liście?
Cześć, ci zaraz smażę.
A na drzewo?
No bo tam drzewo może ten. Ty, ja węgla nie mam.
O kurde.
Co byś powęgla?
Weź drewnem czy czymś, nie wiem, jak głodny jestem.
Dobra.
Kurde, te łóżko by się przydało.
Ej, tak w ogóle wiesz, ile minut już kręcimy?
Nie.
O kurde.
Rzeka.
Dobra. Nie, będziemy kręcić tak, żeby było okej, nie? O dobra. Mam drzewko. Stawicie już?
Nie wiem, jeszcze przez tą noc pokręcimy i wtedy, nie?
No nie wiem, jakoś tak ustalimy. Co cię bije?
Nic, spadłem kurde z dachu.
Ej, dobra, weź mi daj ten drewno.
Powstanie tu rzeka.
Z której będę pić wodę. Dobra, ja lepiej nie śpiewam. Mam wełnę. Dawaj mi te drewno, no. Dasz mi...
Fuck, znowu spadłem.
<laughs> Dasz mi te drewno, czy nie?
Co? O! Czekaj, sadzonka jest.
A. Ja ją mam już.
Czekaj, gdzieś można ją tu posadzić.
Sadzonka. Tu.
Gdzieś tak, żeby były w miarę daleko od siebie, żeby ten...
Nie, tu. No, myślę, że tutaj.
O! Będziemy robić pole.
Jak to pole? No weź, Adi, zdechnę zaraz, rozumiesz?
Farmę, znaczy, ale farma to będzie... <laughs> Ale już się upiekło.
Daj mi te jedno. A, bo ty piec.
No już jest!
Ja myślałem, że ty nie pieczesz. Okej. Ej, skrzynkę postaw, to schowamy to. Możesz tutaj, na tym dircie.
Słuchaj. Czekaj, o, jeszcze mam jedno mięsko.
Co? Co mam słuchać?
Zapomniałem.
Janek tam, Boże.
Poczekaj. <laughs> Kurde.
<laughs>
<laughs> No.
Z czego się śmiejesz?
No, bo zapomniałem, co miałem powiedzieć.
Dobra. Co?
Patrz, o w tą dziurę wpadłem.
Ło, ile Ej no!
Au!
O, weź, ja mam miecz!
Frajerze!
Ty, oż ty.
Jak mnie zabijesz, mam jedno serduszko.
Ha, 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 gdzie ty?
Pająk za tobą!
O, dzięki! Ty, weź ty, bo zaraz on cię zabije jeszcze.
Mam jedno serduszko, siedzę tutaj. A żarcie, a mam żarcia.
Chodź.
Mam żarcie, Boże. Coś miałem powiedzieć znowu. Ale zapomniałem. A, co do odcinków, to odcinki będziemy kręcić jaki parkour.
No. Codziennie.
No, nie codziennie tak dokładnie, dlatego...
Codziennie. No wiadomo, że wyjechać na wakacje czy coś, no ale tak będziemy starać się.
No właśnie, ze względu, że są wakacje, tak, to odcinki powinny się pojawić dość często, tak, tylko że na pewno nie codziennie.
Tak. Tak, w miarę naszych możliwości.
Nie damy rady.
No jak na pewno nie.
No.
O kurde, weź był ten. Dobra, ścisnę go.
Patrz, mamy parkura tutaj.
O, jak spadł.
Ej, posłuchaj, właśnie, przypomniało mi się.
Olo. No.
Farmę, znaczy no wiesz, farmę, tak? Będziemy robić w odcinku drugim, nie?
Tak? No, myślę, że tak.
Bo tak w jednym odcinku wszystko...
Ty, ja włażę tutaj do jaskini. Kurde, może lepiej nie.
O kurde, szkielet!
Kurde.
Baśka!
Nie, szkielet. Jaka Baśka? O Boże, myślałem...
Co ty robisz?
Sorry, myślałem, że to zombie na początku. O kurde, szkielet. Idę go upieprzyć. Ja już mam... O, mam strzały i ten. Z tego... Ej, słuchaj, zrobię kostkę mączną, czy jak to się tam nazywa.
I po co to?
Będziemy szybciej drzewa mieć.
Ale to po co to? To nie, nie.
Dobra, trochę drewna będzie. No czaru.
Nie, nie, nie marnuj, nie marnuj. O tutaj weź, tutaj weź.
Dobra, poczekaj, ono zaraz...
Tutaj.
Gdzie? No czemu ono nie rośnie?
Jeszcze raz. Ile masz tego? O, jest. Ja już zetnę. Ty liście dawaj.
Przydałoby się jeszcze. A, już nie ma.
Dobra, dobra i to powiem ci.
Ja to nie lubię liści ścinać.
Ale tu jedzenie może wypaść, jabłko czy coś.
A, no jabłko by się przydało. Ale ja mam dużo mięsa.
W ogóle sadzonki. O, sadzonka.
Hodowlę trzeba zrobić. A i to w następnym odcinku się zajmiemy farmą i hodowlą. Co ty na to?
No.
A, no i ogólnie będziemy dużo odcinków na pewno razem kręcić.
Ale odcinki nie będą tylko z Minecrafta, tylko jeszcze w przyszłym czasie planujemy zrobić serię, znaczy no, luźne granie, bo jakieś misje z GTA będziemy robić i
Tak. A, no chcieliśmy coś takiego ogłosić. Tak, właśnie, chcielibyśmy ogłosić, że jeżeli nasz licznik... O Boże, <laughs> sorry, nie chcąc. Ty jak licznik... Kurde. Jeżeli na naszym kanale pojawi się 50 subskrypcji, albo pod tym łapem filmików, czy subskrypcji? Adi?
subskrypcji.
50?
No.
Tak, 50 subskrypcji, to kupujemy sobie GTA, czy tam jakąś, może wyjdzie w tym czasie jakaś fajna gra na PS3, czy tam 4, nie wiem. No to właśnie my będziemy grać w tą grę.
Znaczy, jaką byście polecali, tak? To jak zbierzemy trochę widzów, zrobimy ankietę i tam będziecie głosować, w co chcecie, żebyśmy grali, tak?
Tak, tak. No, jaką chcecie, tak.
I jakoś może się dostosujemy.
Mhm, tak. Dokładnie. Dobra.
Ale to już w przyszłym czasie. Dobra, to co, kończymy powoli odcinek, co?
Ajajajajaj, ja muszę... Dobra, ale choć sobie staniemy tak tam na górę, żeby wiesz, żeby był oryginalny koniec taki.
Cze.
W sumie to...
O tutaj, tu jest slot dla ciebie, żeby sobie stanąć.
Czekaj, czekaj. No to tak, no.
Boże, ja dziwnie wyglądam w tych butach, może bez. Dobra, wstawaj tutaj. Ej, no, <laughs> za mną?
No się trochę wstydzę.
Tutaj jest slot. No dobra, <laughs> on spina.
Dobra, to słuchajcie.
No to słuchajcie, no.
W przyszłym odcinku, przyszły odcinek może pojawić się jutro albo pojutrze.
Jutro się pojawi się.
I co miałem powiedzieć?
Co?
W przyszłym odcinku będziemy bardziej rozbudowywać nasz domek i zajmiemy się hodowlą i farmą, tak.
<laughs> Tak, zajmiemy się i farmą.
Coś będziemy robić na pewno ciekawszego, bo teraz to odcinek to pierwsza noc, tak, jakieś surowce i pożywienie, no.
No nie wiem, to to samo, no ale... Tak, tak. I podstawowe itemy i rzeczy. No dobrze, no to się żegnamy.
Dobra, to się grzamy.
Narka.
Na razie.